Czy Allah jest Bogiem Biblii? W Biblii Bóg jest duchem. Allah nie jest duchem. W Biblii Bóg jest ojcem. Allah nie jest ojcem, ani w sensie duchowym, ani w sensie dosłownym. W Biblii Bóg karci swoje dzieci. Allah nie karci muzułmanów, muzułmanie są jedynie niewolnikami Allaha. W Biblii Bóg wysyła prorokinie. Allah nie wysyła prorokiń. W Biblii Bóg stał się człowiekiem, lecz Allah nie stał się człowiekiem. Twierdzenie, że Allah przebywa w swoim stworzeniu, jest największym grzechem, który można popełnić. Allah jest zbyt wyniosły, aby stać się człowiekiem. W Biblii antychrystem jest ten, kto nie uznaje Ojca i Syna. Allah nie uznaje Ojca i Syna. W Biblii Bóg jest Trójcą, Bóg Ojciec, Bóg Syn oraz Duch Święty. Allah nie jest Trójcą i stanowczo przeczy Trójcy. W Biblii Bóg nie chce, aby ludzie popełniali grzechy. Allah chce, aby ludzie grzeszyli. W Biblii Bóg Syn sam przyjmuje karę za grzechy swoich dzieci. Allah przekłada karę za grzechy muzułmanów na niewiernych. W Biblii Bóg Syn jest barankiem Bożym. W islamie nazywanie islamskiego Jezusa barankiem Bożym jest obelgą. W Biblii Bóg Syn jest królem królów. W islamie Allah nienawidzi króla królów. W Biblii Bóg Syn umarł na krzyżu i zmartwychwstał. W Koranie islamski Isa nie został ukrzyżowany i nie umarł. Według Koranu Isa został uratowany przez Allaha. Z Biblii dowiadujemy się, że w raju będziemy jak aniołowie i nie będziemy zawierać małżeństw. W raju Allaha muzułmanie będą zawierać małżeństwa i będą odbywać stosunki seksualne. Według Biblii duma i pycha to grzech. W islamie duma jest odzieniem Allaha. Jednym z przymiotów Allaha jest duma. Bóg Biblii przysięga na samego siebie. Allah przysięga na wiele różnych rzeczy, dopuszczając się szirku. Szatan w islamie jest dżinem, a nie upadłym aniołem. Biblijny Jezus twierdzi, że należy mu oddawać cześć, natomiast w Koranie jest to największym grzechem. Biblijna Maryja urodziła Jezusa w stajence w Betlejem, podczas gdy islamska Maryjam urodziła Isę pod palmami w samotności. Biblijna Maryja miała męża, natomiast islamska Maryjam nie. Czy po weryfikacji wyżej przytoczonych dowodów można wywnioskować, że faktycznie wierzymy w tego samego Boga?